Siemaneczko kochani, siemaneczko. W dzisiejszym materiale pokażę wam monety Expa, wszystkie miejscówki, bo jest ich aż 10. Wróciły w końcu po 6 tygodniach nieobecności, także darmowy, szybki exp i kto wie, może będą jakieś ukryte epickie zadania, tak jak karty medali za zebranie tych monet, nie wiem tego, ale warto je zbierać, bo na pewno to jest jakiś darmowy exp, którego sobie nigdy nie odmawiamy na tym kanale, prawda? Jasne. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, dzwoneczka i komentowania, bo zawsze lubię z wami popisać i fajnie widzieć, że po prostu jesteście aktywni na kanale. I jeżeli chcecie, zazwyczaj prosicie mnie o to, czy mogę dodaję do znajomych, czy można ze mną zagrać. Jeśli o to chodzi, to po prostu wpadajcie na Discorda, link w opisie, którego niedawno założyłem. No i tam możecie ze mną sobie popisać. Niedługo będziemy tam werbować moderację. Już tam mamy krafturka, który nam pomaga. Będziemy werbować moderację, która będzie nam tam pomagać. A jeżeli będziecie ogarnięci, to kto wie, może razem zagramy, no bo ciężko mi dodawać do znajomych randomowych ludzi, którzy potem mogą mi wbijać w czasie nagrywek czy w czasie gier ze znajomymi. Także wolę w jakiś sposób ludzi weryfikować, a tam będzie to najprościej. No i w przyszłości, jak będziemy streamować, to też tam będziemy mieli bardzo dużą integrację, jeśli chodzi o materiały, które się będą pojawiać na streamie. Także warto tam zaglądać. No i bądźcie ze mną, rozwijajmy razem naszą społeczność i będzie super. No okej, dosyć o mnie. Teraz przejdźmy do sklepiku, który oczywiście znowu o mnie będzie. Tak, kodzik PrzemekUzumaki musi być, tak. Tak, pyk i jest potwierdzone, super, zaliczone, jest kodzik. I co my mamy w sklepie? W sklepie mamy same spocone skiny. W ogóle ten skin dostał wersję złotą, byłem zdziwiony, bo ja to kupiłem, jak on wyszedł. I taka damska wersja tego skina karnetowego, chyba z drugiego albo z trzeciego sezonu. Z trzeciego chyba, tak, z trzeciego. Tak. I tutaj dostał taką złotą wersję, w ogóle byłem taki zdziwiony, mówię, jak złoty skin, skąd, jak? No ale fajny ten złoty, taki krzykliwy, ale fajny. I oczywiście pani Wix, jeden z moich ulubionych skinów, który ma emotkę, która zmienia kolor. Plecak taki średni, ale rzadko mi się plecaki podobają. Ale skinek całkiem spoko, zmienia kolorek, kapturek możecie zdjąć. Chociaż kurde, ostatnio jak zdjąłem ten kapturek, to ta emotka mi nie działała ze zmianą kolorów. Znaczy się wykonywał, ale nie zmieniał koloru. Oprócz tego pani Wiktoria. Bardzo ładny skin.
W ogóle bez czapeczki wygląda przesłodko. Super skinek, taki czarny. W ogóle lubię takie mroczne skiny. Plecaczek taki średni, złoty z czarnym. A, ta buteleczka, takie buteleczki jak z Diablo jedynki. Takie buteleczki zawsze mi się z tą grą kojarzą. Jestem OG. Tutaj mamy jeden z najbardziej spoconych skinów, Iskra. Nie wiem, nie rozumiem ludzi, dlaczego jeżeli ktoś nazwie jakiś skin, że zawodowcy grają tym skinem, to wszyscy nagle grają tym skinem i on jest spocony. No nie wiem, no ludzie, bądźcie indywidualistami. No ale to akurat plecaczek. No w sumie też taki śmieszny, memowy, ciekawy, ale nie w moim typie. Oprócz tego tutaj pani Baci, która w wersji czarnej jest super. Taka animowaną maskę ma w wersji czarnej, tu ma taką zwykłą. Tu jest taka animowana, widzicie? Taka la wirus. No bardzo fajny skinik, plecak jak zwykle mech, ale skinik całkiem spoko. No i tutaj wszystkie Marvelowe te pakiety zniknęły, został nam Joker. No i to by było, jeśli chodzi o sklepik, wszystko. Pamiętajcie, kodzik PrzemekUzumaki. No i co, chyba wszystkie tematy poruszyłem. Discord był, subskrypcje były. No to przechodzimy do zadań. Pamiętajcie, 3 regiony i lecimy po kolei tutaj, tutaj i tutaj. I będziemy robić zadania. Let's go. Dobrze, już kończę gadać, kończę marudzić. Przechodzimy. Okej, kochani, monety, jeśli chodzi o monety, podzieliłem je, żeby łatwiej było wam je zbierać na parę sektorów, żeby były w miarę blisko siebie, nie według kolorów. Więc pierwszy sektor to tutaj ten północny zachód wam pokażę. Potem ten północny wschód, a na końcu obskoczymy to południe tutaj. Więc lecimy. Tutaj mamy pierwszą monetę Expa z tego tygodnia. Znajduje się ona dokładnie w tym miejscu, na tej wyspie serduszka. Można ją tutaj zebrać sobie. Easy. Lecimy do kolejnej. I już jesteśmy przy kolejnej, drugiej monecie. Znajduje się ona tutaj. I tu możecie ją zebrać. Cześć. Ok, trzecia moneta, którą chciałbym wam pokazać, jest to niebieska moneta i znajduje się ona dokładnie w tym miejscu. Pływa sobie w wodzie, jak widzicie, więc ciężko ją zauważyć, ale jak wyskoczycie tutaj pod ten wodospad, no to ją znajdziecie. Oj, zostaw mnie! Oj! Aj ty kąsaczu, aj ty, a ty łobuzie, a ty. No to byłaby trzecia moneta. Lecimy po czwartą, ostatnią, jeśli chodzi o ten region. A przed nami jeszcze troszeczkę tych monet.
Ok, po ostatnią monetę będziecie musieli się wybudować tutaj po schodach na mury, chyba że po prostu sobie tu wylądujecie i to jest zielona moneta, ostatnia z tego regionu, w tym miejscu na murach. Możecie równie dobrze tutaj po prostu wylądować na początku gry, to też wam ułatwi sprawę. I pamiętajcie, jeśli zadajecie mi pytania, czy dodaję do znajomych, czy możecie ze mną zagrać, na pewno łatwiej wam będzie ugadać grę ze mną, rozmawiając ze mną, nawiązywać kontakt na Discordzie, ponieważ no też chcę wiedzieć, z kim gram, tak, a nie będę dodawał znajomych w ciemno, więc to na pewno też jest jakiś tam warunek, żeby ze mną pograć. No po prostu nie chcę trafić na toksycznych graczy, tym bardziej, że nie jestem jakimś tam progamerem. No dobra, zmieniamy region, zaczniemy teraz może od tego regionu. Lecimy. Swoją drogą, ciekawe, czy będą jakieś zadania epickie za te monety, tak były monety, jak były karty medali, te? To oznaczało, że będą nowe zadania epickie, których nie pokazałem w tamtym materiale z ukrytymi zadaniami. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Ok, jesteśmy już przy pierwszej monecie z regionu tego północno-wschodniego. Jest to pierwsza monetą, będzie fioletowa moneta, która lubi nam się rozsypywać. Ci, którzy oglądają mnie od dłuższego czasu, wiedzą, że one mnie zawsze frustrują, bo zawsze mi się rozrzucą po całym tym, rozdupią po całej okolicy i no i tyle. No dobra, to była pierwsza fioletowa moneta. Nie zbieram jej, bo one się lubią bugować, a jestem na tym trybie, żeby wam pokazać monety ze spokojem. Także lecimy do następnego, a sobie monety pozbieram kiedy indziej. Let's go. Aha, i to miejsce jest tutaj, bo tego wam nie pokazałem, prawda? Dokładnie w tym miejscu, pod tym budynkiem radio. Jesteśmy przy drugiej monecie niebieskiej, która też jest ukryta w wodzie, na paskudnej przystani w tym miejscu dokładnie. Tu możecie ją sobie znaleźć, jest dosyć widoczna, bardziej niż tamta przynajmniej niebieska, bo wystaje trochę z tej wody i się świeci, widzicie? Tu macie ten budynek z tym NPC-tem, ona jest trochę bardziej na południe od tej platformy. Okej. Generalnie monet są 4 zielone, 3 niebieskie, 2 fioletowe i 1 złota. Teraz lecimy po złotą monetę. Sobie ją zbierzemy. Kurczę, no nie daje mi spokoju to myślenie, czy za te monety dostaniemy jakieś zadania, za które dostaniemy dużo expa. Byłoby to spoko. No ale 10 monet w tygodniu, no to trochę popłynęli. No nieważne. Zbieramy i lecimy. No i zbliżamy się do złotej monety, która znajduje się tutaj pod skrzydłem statku. Widzicie? Piękna.
I znajdziemy ją, wiadomo, tutaj, koło rozbitego statku. Charakterystyczny dosyć punkt w tym karnecie. Jest tylko jedna na mapie. Póki co. I to by było wszystko, jeśli chodzi o ten teren północno-wschodni. Ostatnie 3 monety z 10 znajdują się tutaj na południu i teraz tam się udamy. No i już jesteśmy. Tutaj znajdziecie ostatnią fioletową monetę. Tak ładnie nam się kręci i rozsypie się pewnie. Znajduje się ona w tym miejscu. To fioletowe mamy za sobą, zostały nam jeszcze dwie. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i wpadajcie na Discorda. Tutaj zawsze znajdziecie dużo cennych poradników, uwag, pomocy i pomysłów. Lecimy, ale reklama. No i dopływamy do ostatniej niebieskiej monety, która znajduje się dokładnie pomiędzy tymi dwoma wyspami. I oczywiście jest w wodzie, no bo Epic sobie lubi żartować. No umieścili niebieskie monety w niebieskiej wodzie. PogChamp. Lecimy po ostatnią monetę. To piękny sposób znajdujemy się przy ostatniej monecie, która jest zielona i znajduje się ona w tym miejscu. Jak widzicie, każdy z tych regionów obskoczyłem przy jednej grze, także jak będziecie mieli farta, nikt was nie zabije, albo będziecie grali w naparzance, to powinniście te rejony zdążyć zrobić przed strefą na spokojnie. Robiłem w takiej kolejności, jakiej wam pokazywałem. Jedna strefa, jedno życie i lecimy trzy gry i powinniście easy to zrobić. Pamiętajcie, ostatnia moneta tutaj. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie subikę, jeśli chcecie być na bieżąco z poradnikami, ze sposobami na wbijanie szybkiego expa, z glitchami w grze i tak dalej. I oczywiście wpadajcie na Discorda, gdzie możecie ze mną na luziku pogadać, no i podsuwać pomysły. I w sumie spotkać wiele ciekawych osób lubiących grę, tak jak wy, a w przyszłości może i zostać moderacją, albo grać ze mną. Zobaczymy. Trzymajcie się, łapeczka w górę, komentarz. Cześć, cześć.